Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W najciekawszym spotkaniu weekendu na poziomie klasy A Sokół Bralin zremisował z Płomieniem Opatów 1-1. Pojedynek trzeciej drużyny z liderem tabeli nie dostarczył zbyt wielu emocji. Oczywiście nie brakowało twardej walki, niekiedy na pograniczu faulu, jednak sytuacji, po których mogły paść bramki, było jak na lekarstwo. Tylko że grający trener Sokoła Michał Górecki nawet takich sytuacji nie musi mieć, żeby umieszczać piłkę w siatce. Tak też było w czwartej minucie, gdy otworzył wynik spotkania. Wyrównał tuż przed przerwą z rzutu wolnego Patryk Zawisza. Sokół Bralin w dwumeczu ugrał z Płomieniem Opatów 4 punkty, ale patrząc na sytuację w tabeli, to jednak ten remis nie zadawala zespołu, który goni uciekających liderów.
Chcieliśmy po prostu zagrać dobre zawody, pograć tutaj piłką. No niestety nie wyglądało to z naszej strony najlepiej. Był mecz walki, jeszcze raz walki, mało sytuacji bramkowych z jednej i z drugiej strony, dużo żółtych kartek, no takie małe derby na szczycie tabeli.
To, co udało się osiągnąć do tej pory po tym lockdownie, po tej pauzie w rundzie wiosennej, macie też stratę 4 punktów, ale ty jesteś zadowolony z tego, czy jednak patrzycie na to, co zostało u rywali?
No oczywiście patrząc na tabelę, to gdzieś nam góra ucieka, zgubiliśmy punkty w Trębaczowie i to nas bardzo boli, bo potrafiliśmy wygrać na ciężkim terenie w Chruszczynach, potrafiliśmy wygrać z Laskami, dzisiaj remis Opatowem, a strata punktów w Trębaczowie nas boli. No niestety jesteśmy w takiej sytuacji, że możemy wygrać do końca wszystkie mecze, a i tak nie awansować. Musimy patrzeć, co się dzieje, co robią Kraszewice. Natomiast Opatów dzisiaj tym remisem można im pogratulować awansu i życzyć powodzenia w okręgówce.
Zwycięstwo, <laughs> można to tak też powiedzieć, bo zachowaliśmy ten sam dystans do Bralina, punktowy, który mieliśmy. Ale zawsze cieszy to, że jak się zdobywa 3 punkty. Remis jest takim podziałem punktów. Dwie drużyny, ani żadna niezadowolona, nie ma radości z tego. To jest moja subiektywna ocena. Myślę, że byliśmy zespołem dużo lepszym. Bralin ma tego jednego człowieka, który ma pół sytuacji i ją wykorzystuje.
Patrząc na sytuację w tabeli, to na pewno zwycięski remis ekipy trenera Roberta Lichosika.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.